Moi drodzy, teraz już wiemy, co oznaczają kolory, konsystencja i na co tak naprawdę warto zwrócić uwagę. Ale teraz Pani pytaniu, e, Pani Lidio, pytanie właściwie, jak wśród tylu produktów dobrać te najbardziej odpowiednie dla nas samych?
Znaczy, trzeba przede wszystkim sobie uświadomić, co się składa na taki najlepszy plan pielęgnacji codziennej. Na pewno będą to produkty do demakijażu wraz z tonizacją. Będzie to tak zwana pielęgnacja podstawowa oraz pielęgnacja uzupełniająca. Wśród produktów do demakijażu również będziemy wybierać w zależności od rodzaju skóry. Przy skórach suchych, takich delikatnie nawet łuszczących się, ściągniętych, zdecydowanie polecamy produkty w formie mleczek. Natomiast przy skórze mieszanej już niekoniecznie, raczej produkt w formie żelu. Są również na rynku produkty tak zwane micelarne, są to płyny, żele i one są najbardziej uniwersalne. To możemy stosować do każdego rodzaju skóry. Należy pamiętać, że zawsze po dobrym demakijażu należy użyć toniku. Jest to niezwykle ważne. I tutaj mamy do wyboru również bardzo szeroką ofertę. Jeśli nie wiemy, który wybrać, najbezpieczniejszy będzie zawsze tonik nawilżający. On jest uniwersalny, jest do każdego rodzaju skóry i bezpiecznie możemy go stosować. Natomiast inny tonik polecam przy, używa-, przy problemach ze skórą, przy jakiejś skórze mieszanej, tłustej, czy nawet z problemem trądziku, jakichś zmian w obrębie skóry. Wtedy warto sięgnąć po tonik, który ma jakieś składniki również przeciwzapalne w składzie.
Mhm. A co z tonikiem przeciwzmarszczkowym?
Hm. Tonik ma przede wszystkim przywrócić kwaśne P H skóry. Natomiast jeśli chodzi o działanie przeciwzmarszczkowe, zostawmy to działanie dobremu kremowi i produktowi w formie na przykład serum czy maski.
Mhm. No właśnie, kremy. Jak wobec tego dobrać krem do naszej skóry?
No tutaj znowu musimy się zastanowić nad takimi najważniejszymi czynnikami. Po pierwsze, jaki mamy rodzaj skóry. Te rodzaje są bardzo proste, nie są skomplikowane. Mamy skórę suchą, mamy skórę tłustą, no i oczywiście mieszaną, czyli kombinację tych dwóch skór. I na tej podstawie już możemy dobrać konsystencję kremu, tak?
Mhm.
Do suchej tą bogatą, do mieszanej, tłustej raczej wersje lekkie.
A tak.
Kolejny... Mhm.
Co w przypadku, kiedy y, mamy te kilka problemów naraz?
No tutaj oczywiście dochodzi nam wiek, dochodzą problemy skóry, czyli na przykład naczynka czy trądzik. No i najczęściej jest tak, że mamy kilka naraz.
Mhm.
Wtedy dzielimy sobie pielęgnację. W produktach dermokosmetycznych marki Tołpa mamy taką możliwość, żeby różne linie ze sobą łączyć, właśnie w zależności od tego, na co chcemy zadziałać. Podam taki może przykład. Mamy kobietę, która ma trzydzieści lat, okresowo pojawiają jej się zmiany na skórze, ale chce działać również na zmarszczki. Wtedy połączymy dwie linie. Na dzień wybierzemy raczej lekki krem, który będzie miał takie właściwości również matujące i korygujące niedoskonałości. Będzie to na przykład krem z linii Sebio. Tutaj na opakowaniu też od razu mamy napisane, że jest to forma lekka kremu, jest to krem na dzień do stosowania, także wszystkie najważniejsze informacje są.
To będzie nasz produkt do stosowania na dzień. Na noc wybierzemy już produkt, który będzie miał właściwości delikatnie przeciwzmarszczkowe, korygujące te pierwsze zmarszczki mimiczne. I w naszym przypadku będzie to krem Futuris, czyli trzydzieści plus. Tutaj znowu na opakowaniu mamy jasno zakomunikowane, że jest to produkt na noc. Do tego oczywiście dobieramy krem pod oczy. Możemy wybrać również krem Futuris, ale jeśli mamy troszeczkę bardziej widoczne zmarszczki pod oczami, jako kurację możemy też zastosować krem trzydzieści pięć plus i nie będzie to błędem. Grunt, żeby po dwóch, trzech miesiącach wrócić, tej skóry za bardzo nie e, przyzwyczajać. No i do tego mamy jeszcze zmiany na skórze, tak jak mówiłyśmy. W związku z tym, żeby zadziałać na te zmiany, mamy produkt w formie koncentratu punktowego i stosujemy go po prostu tylko miejscowo tam, gdzie te zmiany się pojawiają.
Mhm.
Więc możemy dowolnie sobie te wszystkie linie połączyć, zbudować plan, który jest ściśle dostosowany dokładnie do naszej skóry.
Mhm. Rozumiem, że to jest ta kuracja podstawowa, a co z tą uzupełniającą?
Bardzo dobrze, że Pani to zauważyła. Tak, to jest podstawowa pielęgnacja codzienna. Natomiast w przypadku, kiedy skóra wymaga większej regeneracji, czy coś się z nią dzieje, potrzebuje po prostu dodatkowego wsparcia. I tutaj nam się doskonale sprawdza tak zwana pielęgnacja uzupełniająca. Do takiej pielęgnacji włączamy wtedy maski, włączamy produkty w formie serum. E, maski w zależności od problemu e, stosujemy różnego rodzaju.
Mhm.
Mamy bardzo szeroki wybór.
Tak, od czego zaczynamy? Tutaj od mojej lewej strony może.
To jest maska Modelar, czyli akurat maska przeznaczona dla osób po pięćdziesiątym roku życia w przypadku skóry dojrzałej.
Mhm.
Oczywiście przed wielkim wyjściem możemy ją użyć również, kiedy mamy lat czterdzieści pięć, jako taki zastrzyk energii.
Rozumiem. Mhm.
Stimular jest to linia przeznaczona dla kobiet po czterdziestym roku życia, bardziej stymulująca, regenerująca.
Mhm.
Taką maskę możemy stosować albo raz w tygodniu jako dodatkowe wsparcie od czasu do czasu, ale też możemy zrobić kurację, kiedy przez tydzień stosujemy taką maskę codziennie i później już tylko raz w tygodniu.
I tak jak Pani wcześniej wspomniała, nawet jeśli mamy trzydzieści pięć lat, to być może również możemy stosować tę maseczkę.
Oczywiście. Na pewno nam zmarszczki od tego nie wyjdą, to nic skórze nie zaszkodzi. Raz na jakiś czas możemy sobie dać takie dodatkowe wsparcie.
Super, ta maseczka.
To jest maseczka Futuris, która co ciekawe ma takie rozświetlające drobinki w sobie. Ona jest doskonała właśnie przed wyjściem na imprezę, kiedy chcemy błyszczeć, ładnie wyglądać, mieć tą skórę z taką energią, dodatkową witalnością.
Mhm. I kolejna maseczka.
Tutaj mamy maski z linii Hydrative. Ja może od razu pokażę również tą następną.
Mhm.
To są dwa produkty.
Mhm.
Jedna jest maską kompres do takiej skóry odwodnionej, podrażnionej. Natomiast druga jest to maska połączona z peelingiem enzymatycznym. I tak naprawdę ta maska peeling enzymatyczny powinna być stosowana przed każdą maseczką, którą chcemy nałożyć. Dlatego, że użycie peelingu zdecydowanie zwiększa działanie maseczki. Ta skóra jest bardziej oczyszczona, usunięty jest zrogowaciały ten martwy naskórek, więc jest lepsza penetracja składników aktywnych.
Mhm.
Dlatego maskę peeling stosujemy zawsze przed nałożeniem jakiejkolwiek maseczki.
I rozumiem, że tutaj w przypadku również tych maseczek kolory, o których wcześniej wspomniałyśmy, również mają te same znaczenie.
Oczywiście, one się ze sobą komponują, dana e, maseczka e, pasuje również do całej pielęgnacji o tym samym kolorze.
Mhm. Czyli na zasadzie kolorów również możemy sobie te pielęgnacje dobierać?
Jak najbardziej.
Mhm.
Kolejna maseczka, zobaczmy, jest różowa, czyli mamy skojarzenie właśnie ze skórą zaczerwienioną, podrażnioną, e, również ze skórą, na której występują rozszerzone naczynia krwionośne. Ale to nie znaczy, że osoba, która nie ma rozszerzonych naczynek, nie może jej użyć. Może i nawet powinna raz na jakiś czas sobie taką maseczkę zafundować, po to, żeby zapobiegać e, niż później leczyć, tak?
Mhm.
Lepiej jest tą skórę raz na jakiś czas wzmocnić, e, niż później e, starać się skorygować to, co już jest bardzo zaawansowane.
Oczywiście.
Mhm.
A jeśli chodzi właśnie o zaczerwienienia, jeśli mamy skórę podatną na takie zaczerwienienia, to czy w tym przypadku używamy zawsze kosmetyków w tym samym kolorze, czyli w tym przypadku różowym? Czy niekoniecznie? Czy możemy dobierać?
I tak i nie. Jeśli mamy duży problem ze skórą, ta skóra jest stale zaczerwieniona, widoczne są e, kruche naczynka, to na początku staramy się wybierać tylko produkty do skóry naczyniowej, czyli i krem na dzień, i krem na noc, maseczka i jeszcze dodatkowo serum wzmacniające naczynka używamy z tej jednej linii. E, natomiast to e, traktujemy jako kurację. Po dwóch, trzech miesiącach, jeśli widzimy, że są efekty, że to, tak, są zmiany, to zaczerwienienie się zredukowało, możemy włączyć kolejne produkty i połączyć to na przykład z pielęgnacją nawilżającą, czy też pielęgnacją dostosowaną do wieku, tak?
Zmiany.
I działać tutaj dwukierunkowo.
Mhm.
Na pewno...
Dobrze.
Mhm.
I tutaj kolejna maseczka.
To jest maseczka ze strefy T, czyli bardziej skierowana do skóry mieszanej, przetłuszczającej się.
Mhm.
Będzie miała na pewno działanie bardziej e, oczyszczające, usuwające nadmiar sebum, również zwężające pory. Ta maska jest bardzo ciekawym przykładem maski, bo jest to maska cztery w jednym. Zawiera w sobie dwa rodzaje peelingu, zarówno ziarnisty, jak i enzymatyczny, ale może być stosowana również jako produkt do mycia, do demakijażu i do peelingowania, ale również jako maska.
Mhm. Mhm. I w każdym wieku.
Oczywiście, jak najbardziej.
Czyli tutaj, jeśli chodzi o tą maseczkę, to wiek nie gra roli. I kolejna.
Kolejna Lipidro jest również maseczką niezależnie od wieku, a na problem. Jest to maska, która ma właściwości silnie odżywcze, jest przeznaczona do skóry przesuszonej, łuszczącej się, e, bardzo suchej. E, nawet jeśli nie mamy takiej skóry na co dzień, a z jakichś powodów, czy to czynników atmosferycznych, czy jakiegoś stresu, skóra nam się przesuszyła zewnętrznie, to też zawsze możemy takiej maseczki użyć.
Mhm. Mhm. Wspomniała Pani wcześniej o kuracjach, wobec tego czy mogłaby Pani polecić jakąś kurację teraz na nadchodzącą zimę?
Oczywiście, że tak. Nadchodząca zima, w ogóle ten okres jesienno-zimowy wiąże się z tym, że mamy niższe temperatury, więcej wiatru, mrozu. W związku z tym taka pogoda nie sprzyja przebywaniu na świeżym powietrzu. Często chowamy się w ciepłych, ale też i suchych, ogrzewanych pomieszczeniach.
Mhm.
To często wiąże się z tym, że skóra robi się taka ściągnięta, przesuszona, nie mamy komfortu. I wtedy e, zalecam stosowanie właśnie produktów takich odżywczych, bardziej e, nawilżających, nawet lekko natłuszczających, co nie znaczy, że muszą być to gęste, tłuste, e, konsystencje zapychające pory.
No więc właśnie, o to się chciałam zapytać, czy jesteśmy wobec tego skazani na tłuste i gęste kremy przez zimę i jesień?
Absolutnie nie. Mhm. Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie. W przypadku kremów bogatych mamy po prostu dodatek zawsze jakiegoś składnika odżywczego, natomiast to nie są produkty tłuste.
Mhm.
Są to produkty, które mają komfortowe konsystencje. Ja tutaj może Pani pokażę na przykładzie kremu Lipidro. W zasadzie z nazwy jest to produkt odżywczy regenerujący do skóry suchej i bardzo suchej. Natomiast tak naprawdę w okresie tym jesienno-zimowym można go stosować przy każdym rodzaju skóry. E, Proszę zobaczyć, że ta konsystencja tego produktu wcale nie jest taka gęsta. On się bardzo ładnie rozsmarowuje, bardzo ładnie wtapia się w naszą skórę.
Mhm.
W związku z tym nawet mając skórę mieszaną, możemy takiego produktu użyć. To jest produkt, który tak samo możemy zastosować pod makijaż, więc on nie może być tłusty, gęsty, niewtapiający się.
Mhm. Czy wobec tego zimą, w porze zimowej, lepiej właśnie korzystać z tych produktów w bogatszej ofercie?
To znaczy i tak, i nie. Jeśli nasza skóra źle reaguje na zimno, to wtedy jak najbardziej, bo po prostu zwykły, lekki, nawilżający krem może sobie w takich warunkach atmosferycznych nie poradzić. Natomiast jeśli nie odczuwamy takiej potrzeby i nasz krem podstawowy w wersji lekkiej zapewnia nam komfort, wcale nie jest tak, że musimy stosować kremów bogatych, ale na pewno warto tą skórę w tym okresie wzmocnić.
Mhm. Super. Jeszcze raz, może podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, chciałabym, żebyśmy jeszcze raz powiedzieli o kolorach, które tutaj mają ogromne znaczenie, bo myślę, że nie wszystkie panie o tym wiedzą.
Dokładnie, powtórzymy, tak żeby już każdy wiedział, jak w tym świecie kosmetyków się odnaleźć. Każdy ma kolor ma swoje znaczenie. Kolory zielone, morskie, tak jak mówiłyśmy, to są kolory oczyszczające, kojarzące się z czystością, świeżością, przeznaczone w pielęgnacji do skór mieszanych, do skór tłustych, problematycznych, często też trądzikowych.
Mhm.
Kolory niebieskie to jest woda, to jest nawilżanie, pielęgnacja skóry odwodnionej, również podrażnionej, bo są to dermokosmetyki, więc one wszystkie są przeznaczone do pielęgnacji skóry wrażliwej.
Mhm.
Kolor żółty, kojarzony z taką pielęgnacją odżywczą, z troszeczkę miodem, czyli takimi właściwościami lekko odżywczymi, regenerującymi. I tutaj w tej pielęgnacji mamy właśnie taki produkt, który te wszystkie wymagania spełnia. I kolor różowy, który jest kolorem do skór naczyniowych, na zaczerwienienia, Często w innych firmach też widzimy te kolory różu, czy też czerwieni. Wszystkie gdzieś tam mają się nam kojarzyć właśnie z zaczerwienieniami. Natomiast cała reszta to już są kolory związane z wiekiem i tu już na kremach mamy konkretne oznaczenia. Przy Futurisie trzydzieści plus, e, działanie takie witalizujące, dodające energii, więc gdzieś tutaj ten kolor właśnie taki kojarzony, e, z energią, z wiosną. E, ProVivo to jest pielęgnacja trzydzieści pięć plus, to są kremy, które zapobiegają powstawaniu tych głębszych zmarszczek, ale też przywracają, e, efekty, bo te pierwsze zmarszczki jest bardzo łatwo skorygować. Trudniej jest, jeśli już, e, zaniedbamy, doprowadzimy do sytuacji, gdzie te zmarszczki będą głębokie. No nie możemy oczekiwać od kremu, że zadziała jak chirurg plastyczny, tak?
Oczywiście, że tak.
Dlatego tutaj naprawdę warto wcześniej o tą pielęgnację zadbać.
Mhm.
Stimular, kolor pomarańczowy, stymulowanie, regeneracja, czyli pielęgnacja czterdzieści pięć plus, czterdzieści, przepraszam, plus, natomiast czterdzieści pięć to już jest relift, bardziej produkty o właściwościach również liftingujących, czyli takich lekko napinających, podnoszących. E, w tym wieku już takie problemy się pojawiają, więc naprawdę świetnie się to sprawdza. Natomiast modelar to już jest bardziej modelowanie owalu twarzy, e, przebudowa, zwiększenie gęstości i tutaj mamy kolor fioletowy.
Mhm. Wspaniałe produkty, bardzo bogata oferta. Teraz już ostatnie pytanie, gdzie te produkty możemy nabyć?
E, Te produkty, w związku z tym, że to są dermokosmetyki, możemy nabyć głównie w aptekach, e, czy też w sklepach takich drogeryjno-aptecznych, ale od niedawna jedna z dużych sieci drogeryjnych zdecydowała się również na wprowadzenie tak zwanej dermopółki do swojej oferty. Dlaczego? Dlatego, że coraz więcej klientów ma problem z wrażliwością skóry, ale nie każdy ma odwagę pójść do apteki i zapytać o ten krem. Niektórzy klienci się po prostu krępują. Natomiast w drogerii, kiedy mamy wydzieloną półkę, gdzie stoją te dermokosmetyki, możemy sobie komfortowo podejść, obejrzeć, poczytać, zainteresować, tak.
Zainteresować się.
E, jeśli mamy jakieś wątpliwości, nie radzimy sobie, mamy duży problem z doborem kremu, zawsze możemy poszukać dermokonsultantki na terenie sklepu. To są osoby, które są wykwalifikowane, e, które dokładnie doradzą, pomogą nam po prostu wybrać produkty, e, dla naszej skóry.
Z pewnością nam doradzą. Super, dziękuję serdecznie wobec tego za nasze spotkanie.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że nasze, nasi telewidzowie dzisiaj już o kremach i produktach marki Tołpa wiedzą już wszystko. Moi drodzy, ja Państwa teraz zapraszam na krótką przerwę i już za chwilę mój kolejny gość. Do zobaczenia.